Z tym to się zgodzę.
Naładować energii. Naładować sobie.
Ciężko czy nie?
Nie, no robimy drugi raz.
No to dobra, my zejdziemy, wejdzie kolejna grupa i, i później sobie wejdziemy, wejdziemy sobie drugi raz. W aparacie podpiętym no jest ciężej. Ciężej jest tutaj w pełnym się, w pełnym się już wrzucić.
No tak.
Wody widzę nikt nie zabrał sobie.
Chcesz sobie do picia?
Dałeś radę.
Fajnie wygląda.
Dzięki.
Ale się rozpadało, nie?
No to tam jest tylko taka doraźna.
Wszystko widać? Z Francji.
No nie jest,
Na spotkaniu dotyczącym budowy budynków wielorodzinnych. Generalnie no, działkę tą Kamiennej Górze znaleźliśmy przypadkiem i jakby ta miejscowość nam się spodobała pod względem inwestycyjnym i, i zdecydowaliśmy się na budowę budynków wielorodzinnych tutaj. <clears throat> Planujemy budowę dwóch budynków wielorodzinnych po trzydzieści pięć mieszkań w każdym budynku. Budynki są trzykondygnacyjne, <clears throat> zawierają parkingi na terenie. Będą wyposażone w instalacje do produkcji energii elektrycznej i cieple, cieplnej oraz magazyn energii. Planujemy montaż paneli fotowoltaicznych do produkcji elek- energii elektrycznej, który, który będzie przesyłał energię do magazynu. Magazyn będzie podawał energię do pomp ciepła, do wytwarzania energii cieplnej, do potrzebnych do ogrzewania budynku i wytwarzania ciepłej wody użytkowej.
Wszelkie pytania jeszcze po Państwa wypowiedziach. Jeżeli na tą chwilę nie ma Pan więcej do dodania, to poproszę o zabranie głosu Pana Burmistrza Janusza Chodasewicza.
Raz, dwa.
Posłuchajcie Państwo naszej opowieści o gminie, która się bardzo
Raz, dwa.
Chwała Bogu, on niesie Jego Zostań z Bogiem, przepióreczko, już nie pójdzie na poleczko, on niesie Jego. Żniwa, żniwa już po żniwach, a dajcie nam beczkę piwa, beczkę piwa, beczkę miodu przynieście nam do ogrodu.
No mamy ma tu papier.
Starszy sierżant Katarzyna Trzepak-Walicka, Komenda Powiatowa Policji w Kamiennej Górze.
Co tutaj się stało? No i jakie czynności w tej chwili są wykonywane?
Niestety kierujący pojazdem ciężarowym nie ustąpił pierwszeństwa przejazdu pociągowi, który zbliżał się, pomimo tego, że wydawał sygnały ostrzegawcze, wjechał na przejazd kolejowy No i pociąg nie zdążył wyhamować i w tym momencie najechał na pojazd ciężarowy. Mężczyzna został ukarany, siedemdziesięcioletni kierujący został ukarany mandatem karnym w wysokości tysiąc trzysta dwadzieścia złotych i sześciu punktów karnych. Zatrzymano mu również dowód rejestracyjny w pojeździe. Obecnie na, mej-, na miejscu trwają czynności, aby rozłączyć te dwa pojazdy. Wezwana na miejsce straż pożarna będzie musiała użyć tutaj swoich środków, aby, aby te pojazdy e, mo-, można było rozłączyć i tutaj w, w, wzmożyć ruch na, na tej drodze.
Tu będzie nyska?
Nie ten mówił wam.
Co to robił ten ten?
Kiewicz robił.
I trzeba, trzeba ją powiadomić, po prostu niech córka przyjdzie.
No ale to tam mamy jakiś namiar?
No, no, policja jest, niech nie szukają.
No to niech szukają, no to my to tam...
No. Olechno Halina. Córka tylko. Po, po, po
I myślę, że będziemy współpracować. Bardzo proszę, pan Andrzej Mankiewicz i pani Maria Bych.
Witam Państwa, Pani Przewodnicząca, Panie Wiceburmistrzu, Szanowne Panie i Panowie Radni, pracownicy urzędu, zaproszeni goście, jak i mieszkańcy. Nasza wizyta z już przedstawioną moją zastępczynią, panią Marią Bych, jest spowodowana tym, iż chcemy otworzyć nowy rozdział we współpracy samorządów w powiecie kamiennogórskim. Proszę Państwa, łączy nas bardzo wiele. Przede wszystkim dobro mieszkańców i dlatego powinniśmy łączyć siły, wspólne wnioski składać, rozwiązywać wspólne problemy. Natomiast niekiedy personalne jakieś animozje powodują to, że ta współpraca, współpraca nie układa się tak, jak powinna. Dlatego naszą obecnością chcemy Państwu obiecać, że jesteśmy otwarci na współpracę. Biuro Przewodniczących, czyli Prezydium Rady, jest na parterze w Starostwie Powiatowym, po prawej stronie przy punkcie obsługi mieszkańców. Zachęcam do kontaktu.
Pozwolisz, że
Jeżeli nie ma.
Dziękuję bardzo.
Serdecznie gratuluję. Wiceburmistrz.
Zapraszam na środek Wiktorię Pilecką, uczennicę trzeciej klasy Liceum Ogólnokształcącego w Kamiennej Górze. Wiktoria spośród pięciu wskazanych w regulaminie przedmiotów historia, chemia, biologia, geografia i matematyka uzyskała średnią ocen pięć przecinek dwa. Średnia ocen na świadectwie wynosi również pięć przecinek dwa. Wiktoria zajęła drugie miejsce w ogólnopolskim konkursie historycznym Na Straży Rzeczpospolitej – Wojna Polsko-Bolszewicka, organizowanym przez oddział Instytutu Pamięci Narodowej w Warszawie. O wręczenie listu gratulacyjnego poproszę panią Zofię Kola.
Do tysiąc trzysta dziewięćdziesiątego drugiego roku Księstwo Świdnickie wraz z Lubawką było wierne koronie polskiej, po czym przeszło we władanie czeskie, o czym wiemy z historii już takiej nowożytnej. Wojny husyckie zniszczyły miasto, cały piętnasty wiek był dla naszych terenów niezbyt szczęśliwy. Wojny, najazdy, klęski żywiołowe i epide-, epidemie dziesiątkowały mieszkańców i rujnowały miasto. Wiek szesnasty był względnie spokojny i szczęśliwy dla miasta, które zaczęło się rozwijać gospodarczo dzięki produkcji lnu. Była ona głównym źródłem dochodu mieszkańców aż do drugiej połowy dwudziestego wieku. Podobno w tysiąc pięćset siedemdziesiątym czwartym roku Lubawka gościła polskiego króla Henryka Walezego. Warto wspomnieć, że Walezy nie był tylko jedynym królem polskim odwiedzającym Lubawkę, bo w tysiąc sto dziewięćdziesiątym roku Bolesław Krzy-, Krzywousty prowadził tędy swoje, swoje wojska, swoją armię na Czechy. Pomyślny okres rozwoju Lubawki w szesnastym wieku przerwała wojna trzydziestoletnia. Na domiar złego rok tysiąc sześćset czterdziesty szósty e, wojska szwedzkie pod dowództwem generała Wittenberga uznały Lubawkę za miejsce kwaterunku. Szwedzi splądrowali miasto, a czego nie zrobili, dokończyli żołnierze cesarscy.
Panie Ireneuszu, proszę, proszę powiedzieć, e, jakie prace pan zaprezentował na dzisiejszej wystawie w Galerii Centrum?
W dniu dzisiejszym prezentuję swoje akwarele w takiej szerszej gamie, to znaczy przede wszystkim pejzaż, trochę jest architektury, yy, roślinności, czyli kwiatów i jakieś elementy martwej natury, no oraz yy, tam chyba dwa portrety.
Proszę powiedzieć parę słów o sobie, e, tym osobom, które jeszcze jakimś cudem pana nie znają.
Yy, jestem yy, od wielu, wielu lat kamiennogórzaninem. Yy, pracuję w spółce mieszkaniowej. Malarstwem zajmuję się od kiedy pamiętam. Sytuacja kiedyś była taka, że jeżeli rodzice chcieli mieć ode mnie spokój, jeszcze jako takiego cztero-pięcioletniego brzdąca, obdarowywali mnie kartkami papieru i kredkami i mieli po prostu dziecko, jak to się mówi kolokwialnie, z głowy. Także od bardzo dawna jak gdyby mam zamiłowanie w, w rysowaniu, w malowaniu. No i później różne, różne koleje losu były. Pierwszą wystawę miałem w siedemdziesiątym dziewiątym roku w Noworudzkim Domu Kultury. No później była taka mała przerwa z twórczością. Do Kamiennej Góry przyjechałem po ukończeniu służby wojskowej w osiemdziesiątym szóstym roku i już od razu trafiłem do środowiska, które działało przy Domu Kultury, który jeszcze się mieścił przy ulicy Ściegiennego.
Fajda nie ma sensu. Było widać cokolwiek.
Tego kota, to żeśmy patrzyli, jest nie cieknie. Organizator. Dokładnie.
Elektryczny, z którym teraz, z którymi mamy teraz coraz więcej do czynienia na, na naszych drogach. Dyspo, dysponowane siły środki Komenda Powiatowa Państwowej Straży Pożarnej Kamienna Góra.
To już. Mhm.
W ćwiczeniach uczestniczą siły środki z gminy Lubawka, O S P, O S P Krzesz, O S P Chełmsko-Śląskie, O S P Lubawka, dodatkowo O S P spoza K S R G, Jarkowice, prócz tego jeszcze O S P Pisarzowice, współdziałające służby, pogotowie ratunkowe, policja, zarządzania kryzysowe.
Czy wiemy, ile jest ofiar, czy ktoś nie przeżył, w jakim są wieku? Czy macie już jakieś pierwsze podsumowania?
Wszystkie ofiary, nie ma ofiar śmiertelnych w wypadku. Dwie osoby są zakwalifikowane jako ofiary ciężko, przewiezione zostały do szpitala. W wypadku uczestniczyło jedno dziecko. Poza tym pozostałe osoby są zapatrywa-, opatrywane pod względem medycznym.
Mhm.
Pani komendant, y, co się wiąże z tą właśnie drogą S trzy?
Dla naszego powiatu, wiemy, powstaje droga S trzy, droga szybkiego ruchu. Przechodzi ona przez nasz powiat, wiąże się na pewno z tym więcej zdarzeń, wypadków, więcej, no, że tak można powiedzieć, dziwnych zdarzeń. Samochody elektryczne, gazy palne będą przejeżdżały na, przez tą trasę na pewno na, poza granice Polski, samochody przewożące materiały niebezpieczne. Także dla nas, no, dla Państwowej Straży i dla innych służb na pewno więcej pracy.
Na pewno zupełnie nowym zjawiskiem jest na przykład pożar w tunelu. Nie mieliśmy tuneli,
Nie mieliśmy tuneli, tak, tunele też będą, administracyjnie tunele obydwa leżą poza terenem powiatu kamiennogórskiego, ale jako teren ochro-, teren chroniony my jesteśmy, że tak powiem, najbliżej do tuneli.
ale mamy najbliżej.
Dlatego uczestniczymy w tym spotkaniach związanych z budowaniem tuneli, później z odbiorami tuneli. Będziemy uczestniczyć cały czas i potem będziemy pe-, zapewne ćwiczyć, myślę, że na pograniczu z powiatem wałbrzyskim, bo te tunele znajdują się administracyjnie z powiatem wałbrzyskim. Część dłuższego tunelu znajduje się również początek, wjazd na powiecie jaworskim.
Wręczyć pani Ewie nagrodę z okazji Dnia Edukacji Narodowej za pracę nie tylko dyrektorem jest od pierwszego września głównym Zespołu Szkół Szkolno-Przedszkolnych w Lubawce, ale wicedyrektorem była przez ostatnie również pięć lat. Dziękuję pani serdecznie za dotychczasową pracę i proszę o taką samą przez następne pięć lat.
Bardzo dziękuję.
Chciałabym przy tej okazji e, pokazać rzecz e, przepiękną, która jest e, przekazywana, przekazana będzie wszystkim e, nagrodzonym dzisiaj e, osobom. To jest pamiątka z okazji siedemset trzydziestolecia nadania praw e, miastu Lubawka i e, taką statuetkę każdy dzisiaj nagrodzony otrzyma na pamiątkę tego roku szczególnego dla identyfikacji nas z gminą Lubawka. Zapraszam panią Elżbietę Król, dyrektora Szkoły Podstawowej w Miszkowicach, po odbiór nagrody. Również pani bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za wkład i za zaangażowanie, które pani daje w szkole w Miszkowicach. Dodatkowo pani Ela jest niedawno po wypadku, a i tak rewelacyjnie się porusza.
Przedstaw się.
Małgorzata Ogonowska, dyrektor Muzeum Tkactwa w Kamiennej Górze.
Jesteśmy na giełdzie. Ta giełda jest po raz pierwszy organizowana przez was, przez muzeum.
Po raz drugi. Zrobiliśmy już edycję wiosenną w maju, teraz jesteśmy w trakcie tej jesiennej edycji, czyli październikowej. Dzisiaj na Kamiennogórskiej Giełdzie Retro kiermasz książki, kiermasz płyt muzycznych, stoiska ze smakołykami, czyli produktami lokalnymi, wyrobami naszych zespołów ludowych, folklorystycznych i przysmaki przygotowane przez panie z Ukrainy, z ośrodka, który prowadzi nasze miasto. Oprócz tego możemy oczywiście znaleźć przepiękne starocie i wyroby rękodzielnicze, są i dzieła sztuki, i antyki, i po prostu rzeczy używane. Są wyroby z, z kamienia, są wyroby włókiennicze.
Czy to jest na podobnych zasadach, że y, wystawcy mają za darmo plac, mają jakieś...
Tak, tak, wystawcy mają za darmo miejsce handlowe, więc wystarczy się do nas wcześniej zgłosić i takie miejsce sobie zarezerwować. Nie pobieramy żadnych opłat, ani opłat za miejsce parkingowe, ani za miejsce handlowe.